Dzień dobry, witam w kolejny dzień. Mamy wtorek, dzisiaj jest o wiele wcześniej. Wstaliśmy naprawdę bardzo, bardzo wcześnie. Zabraliśmy się za pracę, dlatego żeby zdążyć przed wieczorem, <laughs> żebyśmy nie zostali bez prądu, bo zaraz będę musiał wszystkie kabelki tam pociąć, ale to wam zaraz pokażę. Natomiast zaczynam tutaj w ogródku z tego względu, że chciałem wam pokazać, że bardzo dużo padało. W sumie chyba północy był deszcz, a nad ranem nawet się obudziłem, że była taka dość silna ulewa. Także cały ten nasz trawniczek jest teraz fajnie podlany, a tutaj mamy, nie wiem czy to zobaczycie, ale mamy podosadzaną trawkę, także fajnie jakby się ruszyła. Ja też staram się zawsze z wiadra rano podlać te iglaczki, bo one były, ten jeden był przesadzany i on potrzebuje wody, a jest taka ogólnopolska akcja, żeby zbierać deszczówkę i my też w tym uczestniczymy. Mamy tu postawianą taką beczkę 100, chyba 20 czy 100 litrową i sobie zawsze do niej zbieramy. Tutaj jest rynna, to co leci z dachu wpada do tej beczki. Wiem, że mogłaby być większa, bo tą dość szybko przelewa, a ja już 3 wiaderka dzisiaj rano po prostu też wylałem na podlanie pod drzewka. I zostało tyle, co widzicie. Więc może kiedyś zrobię coś takiego, że albo wkopię jeszcze jakiś taki większy zbiornik, nawet do którego może się pokuszę i podłączę jakąś niewielką pompę, albo jakieś jeszcze inne rozwiązanie. Zobaczymy, bo jeszcze jest jedna rynna z tyłu dachu, znaczy jakby z drugiej strony domku jest druga płaszczyzna dachu i tam, zresztą chodźcie, pokażę wam. I tam na razie nie ma jeszcze żadnego zbiornika, więc myślę, że tam też warto by jakąś beczkę postawić. Niestety beczki tak po prostu, żeby sobie kupić, to są strasznie drogie, bo taka beczka 200-litrowa to może nawet dwie stówki kosztować, więc nie będziemy na razie wydawać tyle kasy, ale może się coś uda załatwić po czymś, jakąś beczkę. Także na razie po prostu z tej rynny niestety woda ścieka, tam jest taka dziura zrobiona na zasadzie, że jest też taki wykop. No zawsze podlewa te paprocie, zawsze podlewa trochę tutaj tych krzaczków, ale niestety nie jest zbierana. No a z takich rzeczy praktycznych, no to też mamy oczywiście kompostownik, ale to pewnie już kiedyś widzieliście. Czyli tak naprawdę my tworzymy bardzo mało śmieci, bo wszystkie takie biologiczne jakieś obierki, ziemniaki, skorupki od jajek, to wszystko trafia na kompost, łącznie z jakąś trawą, którą ścinamy, resztki jakichś gałęzi. Wiadomo, jak jest bardzo dużo gałęzi, no to nie wszystko by przerobił kompostownik, wtedy też Wywozimy tam przy wejściu, przy głównej bramie jest taki wielki kontener na zielone, ale cała reszta tutaj tak lokalnie, no to sobie rzucamy na ten kompostownik. Potem się tworzy humus, który można oczywiście odzyskać, podsypać sobie grządki albo coś takiego. Dokładnie jeszcze tego wszystkiego nie wiemy, bo my się cały czas uczymy, jakby zajmujemy się tym ogrodnictwem od niedawna i też nie poświęcamy temu tak dużo czasu, no bo jak wiecie, cały czas tutaj musimy robić remont. Natomiast inne śmieci, tak jak makulaturę, papier, to wszystko sobie segregujemy osobno i plastiki, metale też segregujemy, a jak na przykład mamy jakieś resztki po budowie takich większych metali, no to ja to składam na razie tutaj po prostu z boku domu. Tu mam jakieś rurki stalowe, jakieś takie rzeczy, co gdzieś tutaj po prostu były wygrzebane i kiedyś z tym wszystkim pojadę na złom, tak samo jak ktoś wpada, przynosi piwo w puszkach, tak samo te wszystkie piwa, te puszki później gniotę, ustawiam dużą, dużą taką siatkę i kiedyś to wszystko wywiozę na złom. Ale staramy się właśnie tych puszek jak najmniej używać, więc nawet jak ktoś do nas ma ochotę przyjść na piwo, to zawsze mówię, żeby na przykład kupował w butelkach, które później można zwrócić, albo które można po prostu wymienić. Także na przykład ktoś może przyjść, wziąć sobie tutaj 5 butelek, pójść do sklepu, zamienić i wrócić po prostu z butelkami pełnymi. Wtedy też się tworzy mniej śmieci. To jest dobre. Dobra, ale mieliśmy mówić, słuchajcie, o remoncie, także chodźmy już tutaj na dół. To zaraz będę wszystko przycinał, tylko czekam, aż Dorenda wyjdzie z łazienki. Ona tam kończy malowanie, a ja sobie w tym czasie, żeby troszkę ułatwić sprawę, przygotowałem taki element. To jest puszka, którą umieściłem w kawałku płyty gipskartonowej i ją po prostu tutaj wkleję. To sobie z poziomicą ustawię, żeby było dokładnie tutaj w pionie. I myślę, że to będzie też przyspieszenie pracy, bo jak to wkleję na gipsie, potem sobie obrobię albo Weberem, albo czymś innym dookoła, to w miarę szybko przyschnie. Także myślę, że jeszcze dzisiaj będzie można tutaj zrobić pierwszą warstwę gładzi, może nawet dwie warstwy do wieczora się uda zrobić i jutro już malować. Także to by było fajne, bo wtedy może się uda jeszcze po całości to wszystko pomalować. Zostaje jeszcze ta ściana i to, co tutaj jest pod schodami. No to tu też będzie trochę roboty, bo tak naprawdę trzeba by to wszystko podkręcać, pozdejmować, ale wiem, że to też trzeba zrobić. No i kiedyś, to nie jest robota na teraz, trzeba się zająć też tą instalacją elektryczną, przede wszystkim zdemontować ten licznik, który jest niepotrzebny, on jest aktualnie niewykorzystywany, ponieważ liczniki wszystkie są na zewnątrz.
Tam jest jakby dostęp od strony alejki, także człowiek, który sczytuje wynik, no to nie musi wchodzić jakby do altany. Natomiast ten tu został, ja go chcę zdemontować, ale żeby to zrobić, trzeba na głównym jakby liczniku wyłączyć prąd, a nie mam tam bezpośrednio dojścia, także kiedyś się trzeba umówić z elektrykiem, on wyłączy, ja sobie wtedy tutaj zdemontuję, ale mi to nie przeszkadza na razie, także na razie to zostawiam, nie wszystko trzeba zrobić od razu. A Dorenda, co tu robi? Jesteś tu?
Tak, akurat jeszcze zdążyłeś, bo zostało mi 40 centymetrów.
A. I co? Malujesz?
Tak.
Malujesz? Dorenda maluje, słuchajcie.
I już możesz wstać.
A, <laughs> ja tak kucam. Zawsze trochę gimnastyki. Koszulka Dorendy, słuchajcie, robi w internecie furorę. Wszyscy tam gratuluję, super koszulka, super świetne komentarze. Także pokaż jeszcze raz w tej koszulce.
Ja nawet nie wiem, co to za zespół.
Będziemy dzisiaj chyba go wieczorem słuchać. Natomiast <laughs> no, ja już mówiłem na live'ie tą historię. Ta koszulka jest wyciągnięta ze śmietnika. Jak kiedyś byłem na planie w ATM Studio w Warszawie.
Nie, to w wczorajszym vlogie opowiadałem. Vlogu opowiadałeś.
Mi się wydaje, że na live'ie, ale nieważne. W każdym razie jeszcze raz wam powiem, że ja ją wyciągnąłem z takiego dużego kontenera. Pewnie ktoś z produkcji wyrzucił nową koszulkę. Tam było jeszcze więcej ciuchów. Tu myślałem, że spasuje rozmiarem dla Dorendy, dlatego ją zabrałem. Nie to, że chodzę i grzebię po śmietnikach, po prostu przechodziłem i widzę, że leży w porządku koszulka, to zabrałem. No i jak na Dorendę jest w porządku, wypierzemy ją, to będzie też chodzić na co dzień. Nie musi być tylko do roboty.
Nie, tego się już nie wypierze.
O kurczę, szkoda, szkoda tej koszulki.
Bo to jest farba akrylowa.
<laughs> Jednak z tej płyty zrezygnowałem, bo ona się po prostu krzywo wkleiła i jakoś odskakiwała, nie chciała się trzymać i koniec końców zamontowaliśmy to na gipsie.
Trochę kosztowało to wysiłku i nerwów.
No, bo tam <laughs> była dość konkretna dziura i po prostu to nie chciało się trzymać, więc tak trzeba... A gips ma to do siebie, że on strasznie szybko zastyga, więc po prostu robiliśmy w małych porcjach, chyba z 10 takich porcji i po kawałku dolepialiśmy, uzupełnialiśmy jakimś tam kawałkiem bloczka gazobetonowego, także no widzicie, jak teraz wygląda. To już sobie podsycha, ale nie będziemy na razie gładzić. To musi przynajmniej, myślę, 12-16 godzin schnąć, więc dopiero jutro. Ale przynajmniej na tym etapie mogę z powrotem tymczasowo zainstalować wtyczki, może nie wtyczki, tylko przełączniki, żeby po prostu już odpalić normalnie prąd w domku. O, to czekamy, aż sobie to wyschnie. Jutro będziemy szpachlować. Tymczasowo, widzicie, zrobiłem sobie tutaj możliwość włączania świateł.
Oczywiście te przewody będą jutro, jak już to wszystko zmontuję, powsadzane do przełączników. Na razie jest to tak zostawione. Ja Dorenda wiemy, <laughs> żeby się tam nie złapać, bo tutaj jest po prostu napięcie. Nie ma tu żadnych dzieci, raczej nie będziemy mieć żadnych gości, więc no może to jeszcze zaizoluję, ale na tą chwilę zostawiam tak jak jest. O, ja muszę jeszcze jechać, jedną rzecz załatwić, także zostawię tutaj Dorendę. A co ty w ogóle masz w planie? Coś tam będziesz jeszcze szpachlować?
No, myślę, że tak. Albo ścierać, żeby zobaczyć, czy jeszcze jakieś poprawki są potrzebne.
No teraz mieliśmy krótką przerwę na kawę, herbatkę, ciasteczka.
Coś takiego. I ciasteczka.
No, słuchajcie, żegnamy się. Myślę, że efekty dalszej pracy zobaczycie jutro, chyba że jutro, nie wiem, wymyślimy jakiegoś innego vloga.
No, może się uda <laughs> coś ciekawszego.
Może zrobimy o tych ofertach pracy w Holandii, gdzie ewidentnie są napisane w taki sposób, że trochę mogą wprowadzać ludzi w błąd, wręcz są tam pewne namiastki oszustwa, więc jeśli jeszcze ja widziałem takie parę dni temu takie oferty, jeśli znajdziemy to jutro, to może o tym zrobimy vloga.
Może.
No, raczej tak myślę. Zobaczymy.
Jak będziemy mieli czas na to.
Hej, do zobaczenia.